Cześć, tutaj Kokoszka w Niemczech. Dzisiaj przychodzę do Was z piniatą, <laughs> którą wymyśliłam sobie, że zrobię Grzesiowi żarcik na urodziny i właśnie chcemy ją zaraz wypełnić różnymi słodkościami. Piniatę oczywiście zakupiłam taką lamę, kupiłam w TEDi za dosłownie 8 euro. Bardzo jest fajna, spodobała mi się od pierwszego wrzutu. No i powiem Wam szczerze, że już tak na nią, taki plan już miałam na nią 2 lata temu już mniej więcej. Tak mi chodziło po głowie, żebym właśnie zrobiła to Grzesiowi na urodziny. No i oczywiście tej lamy zaraz będziemy wciskać słodycze. Jest ona gdzieś takiej mniej więcej wielkości. Bardzo fajna, kolorowa, spodobała nam się w sklepie i mówimy, że musimy ją mieć. A więc tak, teraz kupiłam takie troszeczkę słodkości. Kupiłam Fresh Fruity, KitKaty, Milky Waye, widzę Smarties, te Smarties, <laughs> Wawel, Liony i Marsy. Oczywiście zobaczymy, czy to się w ogóle nam wszystko zmieści. Tutaj mamy od góry, ja już troszeczkę urwałam, ale tutaj macie miejsce do otwarcia. Więc ja tak lekko sobie to przychylę i będę właśnie zaraz pakowała te rzeczy. Lepiej sobie właśnie kupujcie w opakowaniach takich, żeby było lepiej do wkładania. Takie mniejsze części, żeby to fajnie się prezentowało później, jak to wyleci. Tu coś się już wydarzyło. O, w takich małych saszetkach. I będę wsadzała. Ciekawe, ile do tej lamy mi się zmieści to wszystko. Tu też widzicie, wszystko lepiej w takich papierkach mieć. Więc następny wkładam. Czekajcie. Trzeba ją tam pochylić troszeczkę. O, dobra. Powiem wam szczerze, że Grzesiu się nie spodziewa. Chociaż kiedyś mu gadałam, że chciałabym tak mu zrobić taki żarcik, tak na jaja, nie? Żeby trochę wiesz, tak śmiesznie było. I jednak już kupiłam to, nie? To mówię, zrobię. Ło, ta lama taka nie jest pojemna, jak ja myślałam. Kurde, jakbym wiedziała, to bym troszeczkę tego, trochę tego napakowała. Dopiero dwie paczki mi poszły, a prawie jest pełna. Czekajcie, muszę ją tak ułożyć. No i ta lama jest z kartonu, nie? Zrobiona. Dobra, damy teraz Milky Way'e. Ło, aż ciężko otworzyć.
Muszę nożyczki wziąć. Coś nie szło otworzyć. Ja się zaraz, ja to robię w dniu urodzin Grzesia, bo Grzesiu ma 11 urodziny. Jak to dziś już oglądacie, to już jest pewnie po urodzinach. No ale myślę, że się zaskoczy miło, że będzie zadowolony. <laughs> No zobaczymy, jak na to pomyśli. Co o tym powie. Kurde. Właśnie tam, lamo. Cholera. Dobra, trochę Milky Way'ów powciskam, żeby była taka różnorodność, nie? Teraz Babel. Michałki. Troszkę. Kurde. Myślałam, że to będzie więcej miejsca, ale powiem wam, że zaraz... Dobra, upcham to i zaraz do was wrócę. Dobra, troszeczkę tych Michałków dałam. Teraz właśnie zrobimy trochę tych KitKatów, co wam mówiłam. Ale oczywiście chyba mi wszystko, powiem wam szczerze, że chyba mi wszystko nie wejdzie tak planowałam. Powiem wam, nakupiłam towaru, ale <laughs> myślę, że coś będzie słabo, słabo to idzie do wciskania. Dobra, teraz troszeczkę jeszcze damy Liona. A, co będę się męczyć? Jak są nożyczki. Powiem wam, że pierwszy raz takie coś robię. <laughs> Wiecie, jak Grzesiu ma 22 lata, to dopiero takie rzeczy się bawimy, ale każdy ma trochę dziecka w sobie, nie? Będzie przynajmniej śmiesznie. Powiem wam szczerze, że Grzesiu się tego nie spodziewa. Myślałam, że... Powiem wam tak. Jak będziecie kiedyś kupować dziecku taką lamę czy coś, to powiem wam szczerze, że nie kupujcie tego za dużo. No bo widzicie, ja nakupiłam tyle tego. No i tutaj w nogach jest pełno już tego. A tu z przodu wygląda, jakby były puste te nogi, więc tutaj nie doszły. No a że tu jest otwór z tyłu, no to ciężko tak do przednich nóg tu wcisnąć. I trochę tego się robiłam troszeczkę. Popycham tego, ale popycham to troszeczkę, ale nie idzie. Mi się zdaje, że już jest full. Dobra, damy jeszcze troszeczkę Lionów. A wykombinujemy coś, żeby Grzesiu bił miotłą albo coś, nie? Bo nie jesteśmy przygotowani na ten bacik ani nic. Nie mamy żadnego bata. Ja mówię, a nigdy takiego czegoś nie kupowałam. Nie kupowaliśmy nigdy takiego czegoś, więc mówię, byłoby fajnie właśnie jakbym kupili, nie? No i dobra, tutaj jest już wciśnięte, już więcej raczej nie dam tutaj więcej, bo już jest na full. Tego mówię, bo myślałam, że będzie bardziej pojemne. Może by się jeszcze mi więcej zmieściło, jakby tu były w tych nogach przednich. No ale niestety nie daje rady tam jak wcisnąć. Tu już jest cała ubita ta lama. Dobra. Tu tylko mi zostaje obciąć tę cenę.
Potem tu jeszcze jakiś sznureczek wezmę. Jak będę mogła, to wam troszeczkę tam nagram. Tutaj taki sznureczek wezmę na to. Powiesimy tą lamę. Trochę waży. Powiesimy tą lamę i Grzesiu będzie ją bił. I rozwali lamę i fajnie się cukierki wszystko rozsypią. No. A tak właśnie. O, pełna lama. Ale fajne, fajne to zwierzątko. Bardzo mi się spodobało. Oczywiście macie różne wzory i kolory tych piniat, ale <clears throat> ojej, ale myśmy się zdecydowali właśnie tą lamę. Będziecie potem mieli jeszcze przebitki, jak mniej więcej to <laughs> wyglądało u nas.
Piniatę kupiłaś?
Nie wiem, zobacz.
No jak nie mam?
Tylko ładnie, no.
Serio, piniata?
<laughs>
Nikogo tu nie ma, nie?
Nie.
Możesz bliżej łóżka, jak coś.
Kasia, Kasia.
Jak bliżej? Jak ja nie wiem, gdzie jest łóżko.
Do przodu, no.
Ała.
Tu, patrz. Tak dotąd.
Ale nie, tu nikogo nie ma, nie?
Nie.
Nie.
Nie, nie, nie. Jesteś na wprost łóżka, jak coś.
Dobra.
Taki mózg walić to
Uwaga!
No wal to.
Nie chcę nikogo walnąć.
Na nogi uważaj sobie.
Dobra.
To jest taka zabawa ładna.
A to karton jest.
I potem tu cukierki wypadają.
Czekaj, gdzie to jest?
Bo się uderzy w nogę.
Uważaj na nogę.
Ja nie wiem gdzie...
Dobrze nawalasz.
Mam nadzieję, że w rękę nie dostanę.
A się zatrzyma?
No rób!
Mówię, te twoje dzieci to małe dzieci są.
Gdzie jest twoja ręka? Ja nie chcę za mocno walnąć.
No wal, wal.
O!
Wyleciało!
To jeszcze raz musisz.
Jeszcze raz!
Czekaj, bo...
Okej.
Spadło.
Woohoo!
No.
Jedźcie!
No, dobra, to w takim razie do następnego. Trzymajcie się, cześć.